Dobrze się ustawię po tej stronie.
No, no, no. Okej. A jak przebija w ogóle, tak fajnie działa. Ale strasznie ją rzuca, strasznie. Podskakuje. Ciągle. Znowu, widzisz, mówiłem. W tym momencie postanowiliśmy wracać do domu, ponieważ były zbyt duże fale i po prostu nie dało się pływać, więc dograliśmy wieczorem, gdy już było spokojnie.
Wywalisz się, zobaczysz.
<laughs> Chlapnęła. Jeszcze chwilę fale uspokoją, bo już się woda zrobiła niespokojna.
Mhm.
Była najpierw puściutko, teraz już tak nie jest, wiesz, trzeba uspokoić trochę fale. <laughs> Uuu, było blisko, było blisko. Na maksa.
No.
Leciałem. <laughs> A to daje na maksa, da się, tylko że trzeba opanować.
No ale to musi być naprawdę, wiesz, żeby gładka woda była.
Ła! Trochę ochlapała. Znaczy nie nas, ale...
No.
Nie wpaliśmy wodę. <laughs> Jakiś szlaczek robi. Zygzak. Wow! Widziałeś?
Mhm.
Zrobiła normalnie fikołka. Yeah.
No ja mówię, nie kombinuj, bo ty już za dużo kombinujesz mi tu.
A, bo ja to ja faktycznie woda bokiem. Widziałeś? Nagraj. Zobacz, jak wylatuje woda bokiem. Nie wiem, czy widać.